Hejo, dzień dobry kochani. Jest to mój pierwszy filmik na YouTubie, namówiona przez niektórych tutaj z Was. Stwierdziłam, że Wam dzisiaj nagram, pokażę, jak robić, jak ja robię w sumie tort na wieczór panieński. To jest tort dla mojej kumpeli. Jutro idę na ten wieczór panieński, więc robię sobie to, co chcę. No, mam nadzieję, że Wam się spodoba i że nie będzie zbyt nudno. Paulina, z którą pracuję, jak zwykle się ze mnie śmieje. <laughs> Dobra. Tort już mam w takim stanie, żeby on tak wyglądał, jak teraz wygląda, czyli żeby miał takie smugi. Użyłam do tego tylki, boże nie tylki, tylko skropki. To jest moja skropka, można ją w razie czego u mnie na stronie kupić. Dlatego już Wam nie będę pokazywać, no bo to już mam zrobione. Jedynie co muszę zrobić, to go wykończyć, bo w sumie wszystkie elementy na niego mam skończone. No. Także tylko do skończenia mi to zostało. I pokażę Wam, jak ja sobie to wymyśliłam. Będzie trochę śmiesznie, trochę zabawnie. W sumie też wydaje mi się, że całkiem ładnie. No i tak, tort sobie wyciągnęłam z lodówki. I teraz sobie ścinam ten kancik w ten oto sposób. Widzicie, dla mnie to jest najlepszy sposób jakby, żeby uzyskać ostry kant tortu. Nie trzeba nic, wiem, że niektórzy tak jakby zaczesują do środka. Ja wolę tak, w ten sposób. Mi się to lepiej sprawdza. I tylko teraz sobie przejeżdżam. I jeszcze sobie tutaj wyrównam górę. Dobra, myślę, że jest w miarę dobrze. Mam nadzieję, że to wszystko dokładnie później będzie widoczne na filmie. Ale w razie czego będę w przyszłości robić poprawki. Też jeżeli będziecie mieć jakieś sugestie do nakręcania filmów lub do tematów, jakie, nie wiem, powinnam poruszać czy coś, no to możecie wrzucać, ale stwierdziłam, że w końcu zacznę, no bo nawet nie wiem, co poprawiać i jak to robić, jeżeli jeszcze tego nigdy nie robiłam. Więc tak, tutaj mam krem maślany, to jest ten sam krem, z którego jest tynk. I tutaj sobie porobię jakieś różne zawijaski. Ja sobie zawsze też sprawdzam, gdzie robię przód tortu i na przykład tutaj zobaczcie, że taka smuga, co zostało, to jest takie jakby zakończenie skropki, no bo jakoś tą skropkę trzeba oderwać i zawsze jakaś taka smuga pozostaje, więc to sobie damy do tyłu, żeby nikt nie widział. No i przód zrobię tutaj. Porobię sobie różnego rodzaju takie Zawijaski. I tak, na torcie chcę, żeby się znalazło takie lody ciastkowe, makaroniki. Jest też figurka, ale ją damy na sam koniec. I mam też złoty toper Bride to Be albo Wieczór Panieński, nie pamiętam, który sobie wyciągnęłam. Więc jeszcze zobaczymy zaraz. Żeby tutaj coś się działo na grze. Ej, Paulina, przyniosłabyś mi makaroniki i lody? A, i w ogóle tak sobie wymyśliłam, że jeszcze na ten tort dam motylki, które oczywiście też są jadalne. O, i to będzie taka nasza baza. Tutaj się trochę dzieje, ale tutaj sobie będziemy właśnie ustawiać te rzeczy. Tutaj w razie czego zostawiłam sobie troszkę jeszcze tego kremu, w razie jakby miało mi na coś zabraknąć. I tak, tutaj jeszcze sobie czyszczę podkład, już go wcześniej czyściłam, ale ja zawsze czyszczę podkład, jak tort jest schłodzony, żeby nie wbijać tam palucha. Bardzo dziękuję. Aha, tylko z motylkami zostały. Bez motylków nie zostało?
No nie, chciałeś motylkami.
Dobra, okej, to może być. To i tak mają być motylki na torcie, więc... Bo Paulina robiła dzisiaj ten torty do witrynki, bo dzisiaj mamy sprzedaż. No i dobra. I tak wyglądają te lody. Oczywiście motylki są jadalne, nie wiem, czy o tym mówiłam, a jak nie mówiłam, to teraz mówię. No i tak. Tego sobie tam tutaj. Paulina zerka, może jej nie będzie widać, ale <laughs> pewnie będzie. Taka robota. I tego sobie może dam tutaj na dół, tak żeby był po ukosie. Kurczę, chciałabym, żebyście więcej widzieli, ale wtedy ja nie będę widziała. Musiałabym to jakoś rozkminić z kamerami, które kamerują, ale wtedy mnie by nie było widać. Ale to w sumie nie wiem, czy to dobrze, czy źle. I tak, daję sobie trochę kremu tutaj na tego loda, żeby go przyczepić. I tak. Paulina jeszcze tutaj dorabia napis na ten tort. I to jest dla koleżanki, którą też możecie znać czy z YouTube'a, czy z TikToka bardziej może. Basia, nauczycielka i pies, pod takim nickiem jest znana. Dwa lody powiedziałam, a chciałam trzy, ale dobra, to jeszcze zobaczymy. Dobra, tą figurkę jednak muszę dać teraz, miała być niespodzianką na sam koniec. Ale to dobra, to nie, jeszcze tą figurkę tutaj położę. Figurkę ostatnio robiłam na live'ie i wrzuciłam tego live'a też na YouTube'a, aczkolwiek one są w mega złej jakości, więc nie wiem, czy to ktoś w ogóle ogląda i czy komuś się to przydaje. No ale dobra, no i zaraz Wam pokażę tą figurkę. Jak będziecie chcieli, to kiedyś też mogę z tego nagrać tutorial, aczkolwiek ona jest naprawdę prosta.
Kwiatki tam masz?
Tak. Chcesz mi ich wziąć?
No, to zrobię.
Dobra. Dobra. I to jest, na moim live'ie został nazwany ten kolega Januszem. Także niech zostanie Januszem. <laughs> Okej. I go dam tutaj. Myślę, że to jest całkiem niezłe miejsce dla Janusza, żeby sobie tutaj stał. <laughs> Okej. I do tego będzie jeszcze toper, o którym Wam wcześniej wspominałam. Żeby jednak było trochę fancy, a nie tak ordynarnie. Więc będzie taki toperek. Zazwyczaj na toperkach takich jest folia ochronna, po to, żeby się nie rysował nam ten toper, bo on jest tak jakby takie lusterko. W formie lusterka, zaraz Wam pokażę. O, mogę w sumie tak to zrobić. Tutaj sobie tylko trochę nożyczkami przejechałam, żeby to podważyć i żeby było mi łatwiej ściągnąć. I teraz jak macie taki toper, to zawsze warto go troszkę przeczyścić, bo w sumie nigdy nie wiadomo, gdzie to leżało. Więc to wystarczy po prostu przetrzeć sobie spirytusem. Ja mam spirytus tam, to wam to zrobię. Czy ty teraz coś czyściłaś spirytusem?
I chlebki zrobiłam.
Aha, dobra, czyli sobie, a dobra, to wezmę tam. Dobra, to biorę tutaj trochę spirytusu na chusteczkę. No i musimy to przetrzeć, to co będzie wbite w tort. Można więcej, można mniej i będzie odkażone, więc nic tam żadnego dziadostwa się nie powinno dostać dzięki temu. No i tak, ja to sobie dam tutaj na środeczku i zobaczcie, już to zaczyna naprawdę fajnie wyglądać. Ten lód dałam troszkę za bardzo na bok i on jest niewidoczny, bo właśnie patrzyłam tutaj i ten, no ale dobra, jakoś sobie to ogarniemy. Jeszcze myślę, że dam jednego tutaj, ale jeszcze zanim to zrobię, to tak. Mam jeszcze 3 makaroniki. Makaroniki mamy z mleczną czekoladą i z kardem jagodowym. Także są pychota. No chyba że ktoś nie lubi tego połączenia, no to zawsze można zrobić inne. Tutaj dam tutaj, żeby nam nie pozasłaniało, no nie? Bo na pewno jednego chcę tutaj wcisnąć. To najpierw wcisnę tego na dół, bo jego jestem pewna. A dopiero później dam na górę.
To tak jest. I ten jeden jeszcze na górę. Tutaj go dam tak troszkę na leżąco, troszkę nie. No i mamy na razie coś takiego. I tak, mam tutaj, zostało mi parę kwiatów, które wcześniej też miałam do tortów. Torty zabezpieczam czymś takim jak wosk spożywczy, bo bezpośrednio nie powinniśmy dawać kwiatów do tortu, nawet jeżeli teoretycznie są jadalne, bo to zależy od tego, gdzie były hodowane. Ja kupuję normalnie w kwiaciarniach, dlatego trzeba takie kwiaty zabezpieczać. I dzięki temu tam się nam nic nie dostaje. Wosk jest o tyle fajny, że on jest bardzo szczelny po prostu. Inne sposoby zabezpieczenia kwiatów to na przykład biała czekolada, czy tam ciemna, ogólnie czekolada, tylko że biała najmniej jest widoczna. Tynk, ale ten tynk to mi się wydaje, że on się podnosi w trakcie wbijania, więc nie wiem, ja tego sposobu za bardzo nie lubię. Niektórzy owijają folią, wbijają na wykałaczki, ale moim zdaniem, nie wiem, mi się najbardziej ten sposób sprawdza i też w razie czego najbardziej polecam. Także kwiatuchy tutaj dodamy. Ta róża jest dosyć duża, dlatego damy ją bardziej do tyłu, żeby nam tutaj nie zasłoniła przodu. Mam też, chyba eustoma się nazywa. I ogólnie, jeżeli zdobicie kwiatami torty, to warto zwracać uwagę na to, aby te kwiaty nie były trujące. I takim jednym z najczęściej dawanych kwiatów na torty, szczególnie w okresie wielkanocnym, jest tulipan, gdzie właśnie ten tulipan jest trujący. Także w razie czego uważajcie na to i zwracajcie uwagę. Dobra, tutaj daję sobie taką różę. Tutaj koło Janusza jeszcze wbiję tą eustomę. Na razie jest tak i jeszcze sobie tutaj powbijam. Tutaj mam jeszcze jakieś słodycze, bo będę kończyła później jeszcze jeden tort. I jeszcze miałam z tyłu w lodówce, bo ogólnie kwiaty nam dłużej przetrwają, jeżeli są w lodówce. Tam mają chłód. Się zastanawiam, czy nie dodać tutaj, bo tutaj takie czegoś malutkiego mi jeszcze brakuje. Albo dam to, najwyżej uzupełnimy bezikami. Ale na razie to tak jest dziwnie kręcone, ale postaram się na przyszłość robić to lepiej. Też czekam na sugestie, ale idę teraz po kwiaty i zobaczymy, w jakim one są stanie z tej lodówki. No i dobra, kwiaty są jeszcze w miarę okejka, także też je dam sobie tutaj na tort. Akurat nie fajnie, że są na wyższych patyczkach, bo będą tak fajniej wystawać tutaj spoza tego. Niektóre na większych, niektóre na mniejszych. Jak mi się ucięło, tak są.
Tutaj dam ten. Trochę żal tak wciskać, nie? W ten tynk. Tyle się człowiek owyrównywał i trzeba wbić, ale myślę, że efekt jest na tyle fajny, że warto. Nie wiem, czy więcej słodyczy tutaj dawać. Wydaje mi się, że jest okejka. I chyba już bym więcej tutaj nic nie wciskała.
Mam toper.
O, Paulina zrobiła toper. W sumie to napis bardziej, nie?
No.
Napis właśnie na ten tort.
Dać ci go?
A możesz. Zobaczymy, czy on mi się tu zmieści, bo pewnie duży wyszedł, nie?
No.
<laughs> Dziękuję. Paulina tutaj dorobiła napis. Bara bara, tak mówimy na tą naszą Basię kochaną, więc taki też musi być napis. Tylko się zastanawiam, bo tak, na sam dół będę Wam pokazywać. Tutaj tak, nie wiem, możemy go troszeczkę, a w sumie możemy go tak w taką wstążeczkę ułożyć i tylko oprzeć niektórymi ściankami. On jest świeżo malowany, więc boję się, żeby się nie pobrudziło tutaj nam. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło. Oczywiście macie odbicie lustrzane, nad tym też na przyszłość postaram się popracować. No i co? I tutaj jeszcze do tyłu dam te kwiaty, no bo i tak je mam, i tak je muszę zużyć. Znaczy nie muszę ich zużyć, ale jak ich nie zużyję, no to będę musiała je już wyrzucić, więc szkoda. A tak to sobie tutaj jeszcze powbijam to, co mi zostało. Ten tutaj nam zasłoni, ale tutaj się jeszcze przyda. No i zobaczcie, takie coś, jeszcze coś tu zostało, ale to na razie nie będę dodawać. I tak, z takich jeszcze ozdóbek, które sobie tutaj wymyśliłam, to tak, na pewno będą beziki. My beziki wypiekamy wcześniej, mamy tego całkiem sporo, bo do tortów i do jakichś tam boksów się zawsze przydaje. Może kiedyś też z tego zrobię filmik. A tak to możecie znaleźć na TikToku i na Instagramie u mnie. No i dobra, no i te beziki tutaj mogę pododawać, oczywiście różowe.
Masz te nożyczki, dasz mi?
Nożyczki. Proszę. <laughs> Tak już to wszyscy widzieli. Dobra, i tak. I tutaj dam jeszcze tego bezika. Bezika przyczepię na kremie, aczkolwiek ten tort już się, wiecie, tutaj chwilę stoi, dlatego on się coraz robi cieplejszy, przez to ten tynk jest większy i dzięki temu też moglibyśmy na sam tynk przytwierdzić, ale zawsze większa pewność jest, jeżeli to wbijemy przyczepimy na kremie, no to wtedy na pewno nam się to, dobra, nie na pewno, tak na 95% będzie się trzymać.
Tutaj ten bezik jest za duży. Chyba już nie zmieścimy tych bezików, bo chciałam jeszcze tutaj między Januszem a makaronikiem wcisnąć, nawet się udało. I tak, ja jeszcze chciałam tutaj poprzyczepiać motylki, aczkolwiek zastanawiam się, bo moje, jak ktoś mnie jeszcze nie obserwował, to może się wydawać, że za dużo, ale ja lubię takie torty na bogato, moje są zawsze na bogato, więc tak to zawsze u mnie wygląda. I spróbujemy jeszcze dodać motylka. A co tam? Motylki to jest papier waflowy, czyli nic innego jak opłatek. I na takim opłatku specjalną drukarką spożywczą jest właśnie nadruk. No i to możemy przyczepić. Ogólnie ten papier się łamie, więc żeby go delikatnie naginać, można to robić na parze wodnej, bo przez to ciepło ono się sam wygina. Ale ja tylko lekko je chcę przegiąć, więc raczej mi się nie powinno podłamać, dlatego sobie to bezpośrednio dam już bez używania tej pary wodnej, bo mi się nie chce po prostu. Tutaj jednego motylka dałam, usiadł sobie i myślę, jakby tutaj był jakiś malutki, to po prostu aż się prosi, żeby go tu wrzucić. I chyba mam takiego, także go sobie tutaj doczepię. No i teraz jest sztos. Dla mnie przynajmniej. Myślę, że mojej barabarce też się spodoba. Tutaj jeszcze sobie posypię to posypką taką kolorową. Muszę ten spirytus schować. Tutaj mam posypkę. I ogólnie takie posypki czy coś można sypać, ale na jakby taki ciepły krem, bo on jak nam postoi w lodówce, no to wiecie, to po prostu zastygnie, będzie twarde i się do tego nic nie przyczepi. Także póki jest jeszcze to miękkie, no to można sypać. I ja sobie zawsze tak sypię te mniejsze, tak gdzieś, gdzie spadnie, a te większe to już sobie dokładam. Z taką większą kontrolą jakby. Tutaj serduszko damy. Tutaj jeszcze taką pałeczkę, tylko że różową. No dobra, i teraz wygląda to tak. I do tego mam jeszcze takie toperki, które chciałam dać tutaj, bo tutaj mi tak jest aż pusto trochę. <laughs> Wiem, że dla niektórych niekoniecznie, ale dla mnie tak. I tutaj sobie dodam też serduszko i mam takie XOXO, czyli jakby takie buziaczki.
To już sobie też wcześniej przygotowałam właśnie. To jest to XOXO, co Wam przed chwileczką wspominałam. Też Paulina mi zakosiła nożyczki, ale poradzę sobie bez tego. Skropka nie tylko do tynkowania. <laughs> I tutaj tak samo ściągam sobie folię. To tak, najpierw sobie przygotuję wszystkie trzy, żeby nie robić tego na 10 razy. Tutaj już serduszek schodzi. A tu chyba nie ma. Nie ma. Nie wiem, już możliwe, że kiedyś chciałam tego użyć, ale zmieniłam zdanie i dlatego tak jest. Więc jeszcze tutaj też wytrzemy sobie te toperki właśnie spirytusem. I możemy przyklejać. I to już można bezpośrednio na taki ciepły tynk, to nie ma problemu, nie? Tak czy tak będzie lepiej. Zrobimy tak. I docisnąć troszkę, żeby się wbiło. Aczkolwiek ten coś się tutaj buja, ale może się uda. Takie mamy coś. Coś. I teraz te serduszka. Serduszko numer 1. Tutaj dam na górę. I jeszcze mam drugie takie jakby puste w środku. Tutaj na bok je dam chyba. Chyba tak. Okejka. No i wyszło tak. Jeszcze na sam koniec, bo to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze za mało się błyszczy i za mało się dzieje. Tutaj mam złoty barwnik, którym zrobię, ja nazywam to chlapkami. Nie wiem, jaka jest nazwa tego, ja to po prostu mówię na te chlapki i tak sobie to chlapię takim złotkiem. Trzeba uważać, żeby Janusza nie pobrudzić. Tu na makaronsy. A i damy trochę tutaj na ten tynk. I jeszcze na sam już koniec brokat. Oczywiście brokat jest spożywczy, żeby nie było. Więc sobie tutaj, nie wiem, czy to widzicie, jak to psika. Chyba nie. Ale tak sobie to psiknę. I to ogólnie, no tego efektu no nie widać tak na filmie. Natomiast na żywo, jeszcze jak gdzieś jest do słońca, to jest po prostu rewelacja. Ten tort się tak błyszczy, że ja jestem zakochana w brokacie. Zawsze, no może nie zawsze, bo zależy na co tort, no bo jak jest tam jakiś taki bardziej męski, czy tam dla chłopców na przykład, no to wtedy tego brokatu tak trochę nie daję, ale tak to staram się zawsze dodać. No i dobra, i mój tort skończony wygląda tak. Jeszcze trochę wam taki, żeby było bardziej może widać.
Ale nie prezentuje się tak pięknie jak na żywo. Mam nadzieję, że przyszła pani młoda będzie zadowolona. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i zapraszam do oglądania mnie. Będę się starała coś tam wrzucać, także możecie dać pomysły, co mogłoby to być. Pa!